Generał Ebdachi rozpoczął inwazję Lyrii i Rivii od aroganckich roszczeń wobec Meve. Nilfgaardczyk mógł sobie pozwolić na zuchwalstwo, był pewien szybkiego i całkowitego zwycięstwa. Ale ledwie parę miesięcy później to on otrzymał ultimatum sygnowane przez samego cesarza Emhyra var Emreisa. Jego treść była zwięzła i nie pozostawiała pola do interpretacji. Po śmierci generała Ebdachiego nilfgaardzka armia pogrążyła się w chaosie. Zjednoczeni królowie północy wykorzystali zamieszanie i uderzyli, odnosząc walne zwycięstwo. Żołnierze wiwatowali na cześć swoich władców, a zwłaszcza władczyni. Meve dokonała niemożliwego. Dzięki jej bohaterstwu i determinacji inwazja Nilfgaardu zakończyła się klęską. Królowa rządziła potem jeszcze długie lata. Surowo, ale zawsze sprawiedliwie.
Ha, czyli to baba obroniła północ przed czarnymi.
Można tak to ująć.
Ale heca. No, a znalazła sobie potem jakiego chłopa?
Daj już spokój, całą noc gadam. Koniec historii. Musimy odpocząć przed jutrem.
Tak, zwłaszcza że przed nami jeszcze daleka droga.